Projekt obejmuje opracowanie systemu do projektowania gorsetów ortopedycznych przeznaczonych do leczenia skoliozy u dzieci i młodzieży. W ramach pomysłu zaproponowałem rozwiązanie, które usprawni sposób postępowania w zaopatrywaniu dzieci i młodzieży w gorsety ortopedyczne, które mamy nadzieję, że będą miały bardziej skuteczne działanie terapeutyczne. Pomysł polega na tym, żeby zastosować metody wspomagania komputerowego, więc eliminują one te najbardziej nieprzyjemne dla pacjentów, ale również najbardziej pracochłonne etapy w ramach typowych działań <clears throat> personelu pracowni zaopatrzenia ortopedycznego. Chcemy zastąpić pobieranie miary takie tradycyjne postępowaniem z wykorzystaniem skanowania trójwymiarowego, skanowania 3D, jak również projektowaniem gorsetu ortopedycznego z wykorzystaniem metod tak wspomaganych komputerowo. Mamy również nadzieję, że wykorzystanie tych środków poprawi zarówno jakość projektu, jak i poprawi później jakość wykonania, ponieważ tutaj też przewidywane są możliwości wykorzystania nowoczesnych środków wspomaganych komputerowo, czyli techniki CNC, tak, sterowania numerycznego. I nasz projekt opiera się na tym, żeby całość tego postępowania właśnie od początku do końca była wspierana metodami komputerowymi i liczymy na to, że to nam się uda.